Witaj kochanie, dzisiaj zapraszam Cię na medytację wysokiej wartości siebie, żebyś mógł, mogła zacząć doświadczać doceniania, zachwytu, akceptacji, miłości, szacunku i innych wspaniałych jakości, na których Ci na pewno zależy i są dla Ciebie ważne. Dlatego zaczniemy od ciała. W tym celu połóż się wygodnie lub usiądź. Pięknie. Zaczniemy oddychać. Weź głęboki wdech nosem z rozluźniającym wydechem. I jeszcze raz. Kolejny. I ostatni. Cudownie. Już chemia Twojego ciała się zmieniła. Teraz zamknij oczy. Już wiesz, jak masz oddychać, by się zrelaksować. Kolejno. Zaczniemy od rozluźniania Twoich stóp. I skup uwagę właśnie na tych stopach. Poczuj, jak otula je przyjemne ciepło. I te ciepło relaksuje Twoje stopy, łydki, kolana, uda, pośladki. Relaks. Przyjemne ciepło zaczyna otulać Twój kręgosłup, kręg po kręgu i wszystkie napięcia z niego puszczają właśnie teraz. Relaks, relaks, kochanie. Twój kręgosłup jest zrelaksowany, przyjemnie zrelaksowany, a Ty zatapiasz się w legowisko coraz głębiej i głębiej. Relaks. Cudownie. Fala ciepła, która relaksuje Twoje dłonie, przedramiona, łokcie, ramiona, łopatki, zmierza ku organom i organy cudownie również się relaksują. Relaks, relaks. Jest Ci przyjemnie, ciepło, bezpiecznie, cudownie. Relaks. Fala relaksu przechodzi teraz na Twoją głowę, a Ty zanurzasz się w siedzisku lub w swoim legowisku. Relaks, relaks.
Ta przyjemna fala otula teraz Twoją szczękę, dlatego rozchyl lekko usta i poczuj, jak wszystkie napięcia ze szczęki puszczają właśnie teraz. Relaks, relaks. Policzki, czoło i powieki. Relaks, relaks. Powieki się robią coraz cięższe i cięższe. Ja zacznę liczyć do 5. Z każdą cyfrą Twoje powieki będą się stawały coraz cięższe i cięższe, a Ty będziesz wpadał, wpadała w cudowną relaksację. Relaks. 1, 2, głębiej, głęboko, 3, ciepło, relaks, przyjemność, 4, relaks, 5. Twoje ciało jest całe zrelaksowane. Jest Ci ciepło, przyjemnie i czujesz się bezpiecznie. Relaks. Chcesz w tym pozostać, ale Twój umysł również chce się zrelaksować. Relaks, relaks, relaks. Pora zrelaksować umysł. W tym celu wyobraź sobie gwieździste niebo. Spójrz na gwiazdy, te, które są bliżej i te w oddali. Przybliż się do tego gwieździstego nieba i sprawdź, ile tych gwiazd widzisz. Możesz zacząć je liczyć i za każdą liczbą Twój umysł będzie się relaksował coraz bardziej i bardziej. Jedna gwiazda, druga gwiazda, trzecia, czwarta, piąta. Relaks, relaks. Twój umysł już nie ma ochoty liczyć tych gwiazd, bo te gwiazdy jakoby symbolizują Twoje myśli, które są mniej znaczące i bardziej znaczące, ale nie teraz. Poza każdym razem, jak widzisz taką gwiazdę, myśl, to relaksujesz się jeszcze bardziej i bardziej. Każda gwiazda, każda myśl relaksuje Cię jeszcze bardziej i bardziej.
Nawet jak im się przyglądasz, to cię relaksuje. Wiesz, że pora nie wchodzić w te myśli, to nie pora na te gwiazdy, ale pora, żeby skupić się na tej przestrzeni między gwiazdami, tej ciszy, tej próżni, w której wszystko właśnie powstaje. Twój umysł jest całkowicie zrelaksowany. Relaks, bo ty wiesz, że każdą myśl tworzysz ty. Relaks, relaks. Cudownie. I teraz jesteś w próżni. Jest ciemność, ale czujesz się bezpiecznie. W tej ciemności panuje spokój, harmonia, równowaga, balans, miłość, twórczość, kreacja, stworzenie. Relaks, relaks. To Ty jesteś tą próżnią, w której wypełnia się wszystko. Relaks, relaks. Teraz w tej ciemności zobaczysz, jak właśnie powstaje światło. Zobacz, jak piękne źródło świata powstaje na Twoich oczach. Relaks. Jest zachwycające, cudowne, spokojne, olśniewające, takie piękne. Patrz na to światło, poczuj jego moc. Relaks. Zobacz, że to światło coraz bliżej i bliżej jest Ciebie. Jest bardzo jasne, ale z tej jasności jest widoczna postać. Światło zbliża się coraz bardziej i bardziej, a Ty z zachwytem na to patrzysz. Twoje serce się raduje, Twój umysł się raduje, Twoje ciało się raduje. Relaks. I spójrz, że tym światłem, tą postacią w tym świetle jesteś Ty. Zachwycający, zachwycająca, piękny, piękna, wspaniały, wspaniała, cudowny, cudowna. Relaks.
Spójrz, jaki to z ciebie jest cud, że to ty jesteś źródłem miłości, zachwytu, akceptacji, zrozumienia. Cudownie, kochanie. I dzisiaj z tą wiedzą już wiesz, że jeśli chcesz być doceniony, to na początku doceń siebie. Doceniając siebie, doceniają cię inni. Relaks. I dzisiaj powiedz to do siebie. Doceniam siebie zawsze. Relaks. Relaks. Jeśli chcesz doświadczyć przyjaźni, to przede wszystkim bądź najlepszym przyjacielem dla siebie. Relaks, relaks, relaks. I powiedz dzisiaj głośno: jestem najlepszym przyjacielem dla siebie, dlatego inni są przyjaźni dla mnie, dlatego świat jest taki przyjazny dla mnie. Relaks, relaks. Miłość. Kocham siebie najbardziej. Kocham siebie najbardziej, dlatego inni też mnie kochają. Relaks, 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 kochanie. Akceptacja. Akceptuję siebie zawsze. Akceptuję siebie zawsze, dlatego inni mnie akceptują. Świat mnie akceptuje takim, jakim jestem, bo ja to robię. Pierwszy, pierwsza dla siebie. Relaks, relaks. Pomyśl, kochanie, teraz o wartości, którą chciałbyś, chciałabyś doświadczyć. I powiedz to w ten sposób, ten sam. Na przykład może to być zachwyt. Wszyscy się mną zachwycają, bo ja zachwycam się sobą. Może inni. Wszyscy mnie widzą, bo ja widzę siebie. Widząc siebie, inni mogą mnie zobaczyć. Relaks, Relaks, kochanie. Cudownie. Czy chciałbyś, chciałabyś doświadczyć jakiejś wyjątkowej jakości, wartości? Może to szacunek? Ja szanuję siebie. Szanuję swoje zdrowie, swoje ciało, szanuję swoje uczucia, emocje, myśli, potrzeby i marzenia. Dlatego inni również to robią. Relaks. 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 Cudownie, kochanie. Tymi właśnie pięknymi, pozytywnymi myślami, uczuciami i stanie świadomości. Teraz Cię pozostawiam. Odtwarzaj sobie tą medytację tak często, jak potrzebujesz. Zapętlaj ją tak często, byś mógł, mogła właśnie doświadczyć tych wcześniej wymienionych wartości, jakości. Tule czule, Adriana.